Don't know how long we've been out here, and these nights are getting shorter. Lack of energy I'll conquer. In my soul, this is real. These nights are getting shorter. In my soul, this is real.
To dopiero pierwsza połowa, a oni już wszyscy nie żyją.
A Majewski, jak się czujesz? Ogryz?
Jak tam po pierwszej połowie?
Jak się czujesz?
Ja bym dopiero wstał.
Nie najlepiej.
Jak tam noga? Jak tam noga?
Żyje.
Żyje.
Rusza się. Tak.
To dobrze. A kapitan?
Co kapitan?
Jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze.
A tam rezerwowy Jacek ćwiczy zagrania i warianty na drugą połowę. I sprawdza naszego golkipera. A ty, Ogryz, jak się czujesz?
Ja bym dopiero wstał.
Tak? Czy będziesz wymiatał w drugiej połowie? Nie?
Odkąd pamięta dobrze.
To może cię zmienię.
Dobra.
Spoko. Słyszałeś, on chce zmianę. Mam go zastąpić.
Odkąd pamiętam, to jesteś na rezerwie.
A ty co? Co się odzywasz w ogóle? Ty możesz w ogóle nie zagrać, jak mnie wkurzysz.
Dobra, gramy tak jak wychodziliśmy, panowie.
I co? Piotruś, jak zdrówko? O, bo wszyscy tutaj widzę kontuzję. Ty kostka, czy tam ten. Ten też już ten, coś tak jest. Ja tam kopłem tą piłkę, też mnie pociągło. Po prostu zaraz będziemy klub inwalidów. A rywale? Chyba się nie podobali.
Don't know how long we've been out here, and these nights are getting shorter. Lack of energy I'll conquer. In my soul, this is real. These nights are getting shorter. In my soul, this is real. Don't know how and these nights in my soul, like a bad in my soul. This is real. In my soul. Don't know how long we've been out here, like a energy I'll conquer. In my soul, this is real.
These nights are getting shorter. In my soul, this is real.
15-10?
Adrian, na gorąco.
Chujowo mi nie weszła akcja, wyjebałem ładnie.
Ale widziałeś mnie?
Widziałem.
Byłaby pewna brameczka, miał drugą, ale rozumiem, zrobiłeś fajną akcję.
Chciałem sobie wykończyć, ale
Chciałeś ty ten, no ale... Dobra, ważne, że wygrana. W bólach, ale wygrana. A Jacek na gorąco? Jak ocenia mecz?
Dobrze, wygraliśmy i jesteśmy zadowoleni. Brawo.
Super. A kapitan co powie na gorąco?
Bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu, oprócz przez kilka głupich błędów straciliśmy 10 bramek i
Szczególnie 20 minut po ostatnim meczu.
najbardziej tylko tego szkoda.
O.
Gratuluję wszystkim zwycięstwa.
z dupy gole, nic więcej.
Co?
Oby
Z dupy gole wpuściliśmy, nic do pytania.
O. Ale to nie było nagrane, więc nie ma co przejmować. Nic nie było.
Obrony nie było. Ale wygrana, wygrana.
Ale wybiegane też.
byle jutro nie było gorzej.
Jutro musi być korba.
A jak? A Łukasz na gorąco coś powie?
Na gorąco lubi kurczaka.
Fatalnie.
Co?
Fatalnie.
Czemu fatalnie wygraliśmy?
Ale drużynowo w miarę.
Ale Gładysz bramkę strzelił.
Mówię o sobie.
W pierwszym sezonie w pierwszym zespole.
To bardzo dobrze, cieszę się. Bardzo dobrze, cieszę się. Oby tak dalej, Artur.
No na pustą to już chyba by tylko Milik nie strzelił.
Spokojnie. Jeszcze wszyscy będą całować go po nogach.
A jak? Ale to wszystko dzięki zagraniu tego pana. Wystawił na patelnię. Już tego to chyba dziecko w podstawówki by nie strzeliło.
To oto kapitan drugi naszej. Jak ocenia pan mecz?
Bardzo dobrze, fajnie grało się, ale 20 minut końcowe meczu to jakieś nieporozumienie w obronie. Myśmy stracili chyba tam z 5 bramek z takiego kurwa... No po prostu słabo było w obronie, ale w ataku dzisiaj było całkiem nieźle.
A jak ocenia pan swoją bramkę?
No bramka patelnia, no to już tego się nie dało nie trafić, bo to by był kompletny wstyd, no.
Ale pan już tego dokonał, nie trafił.
Ale tu wtedy była inna sytuacja, bo dostałem taką mocną piłkę ze skrzydła, to po prostu nie trafiłem w piłkę, a tu miałem wystawioną po prostu przed siebie na pustą bramę, więc...
Ale zadowolony pan z siebie jest?
No zadowolony, bo strzeliłem bramkę, starałem się biegać, myślę, że całkiem nie najgorzej grałem w polu i chyba wyszło nie najgorzej dzisiaj.
To co pan jeszcze powie na sam koniec?
Kibicujcie COB, bo my jesteśmy najlepsi i Polska gola, bo wyjdziemy z grupy i zagramy z Niemcami w finale Mistrzostw Europy, ja w to wierzę.
A na tyle drużyna.
Oglądałem lewego, na razie. No. Coś jeszcze na zakończenie do ojca prowadzącego?
No, powiem tak, chciałem gola, dzisiaj nie wyszło, ale asystę mam. Najładniejszą, bo z rożnego w końcu strzeliliśmy pierwszy gol, nie tylko wpuściliśmy.
Też udokumentowane, muszę to zobaczyć na taśmie potem. Na odprawie puścimy.
No i co? Dziękujemy za oglądanie.
No.